Ikonka jest fundamentem naszej gry, ponieważ dobra ikonka znaczy, że gra jest dobra i ludzie będą chcieli w nią grać. Ze słabą ikonką jest troszeczkę ciężej. Natomiast tworzenie ikonki jest naprawdę bardzo ciężkie dla osób, które nie są grafikami, a jeżeli chcemy wykupić kogoś, kto nam zrobi taką miniaturkę, na przykład na Fiverrze, często jest to koszt od kilkudziesięciu do nawet kilkuset złotych. Dlatego w tym odcinku przyjrzymy się generowaniu takich ikonek z wykorzystaniem sztucznej inteligencji, a mianowicie zwykłego czata GPT i zobaczymy, jak dobrze sobie z tym poradzi. Tak więc zapraszam do oglądania. Jesteśmy już tutaj w czacie GPT, jest to zwykły czat GPT, mam wykupioną subskrypcję plus i zobaczymy, jak sobie poradzi. Plan na ten odcinek jest taki, że pierw będziemy chcieli, żeby stworzył coś kreatywnego, czyli przykładowo miniaturkę do Pet Simulatora bez żadnego kontekstu, potem podamy mu kontekst, przykłady i on będzie je przerabiał tak, żeby uzyskać jak najlepszy rezultat. Więc mamy tutaj okienko i piszę do niego prompta. Cześć, wygeneruj miniaturkę i ikonkę do mojej gry na Roblox w stylu typowym dla Roblox, nie Studio. Moja gra to Pet Simulator Pro. No i zobaczymy, co nam wygeneruje w takiej sytuacji, gdy nie dajemy kontekstu. Już tutaj widzę, że chce nam zaproponować dwie miniaturki, żebyśmy wybrali sobie lepszą. No to zaczekajmy. Miniaturki zaczynają się pojawiać, no naprawdę bardzo fajnie się to zapowiada. Patrzcie, że zajęło nam to około 30 sekund. Stworzenie takiej miniaturki zajęłoby dużo, dużo więcej. I lewa miniaturka jest taka prosta, no ja bym w taką grę nie zagrał, niezbyt mi się podoba, ale ta po prawej stronie jest naprawdę lepszą wersją niż ta miniaturka w tych typowych Pet Simulatorach w pierwszych wersjach. No jest genialna. Patrzcie, bez żadnego kontekstu, na samej bazie, którą posiada on w pamięci, wygenerował mi takie dwie miniaturki, które naprawdę mogłyby dobrze wyglądać. Ciekawe, czy też z reklamami by sobie tak dobrze poradził, może przetestujemy to w innym odcinku. No i teraz wyszło fajnie, ale chciałbym sprawdzić, czy mógłby stworzyć miniaturkę typowo pod moją grę. Ja w wolnym czasie teraz pracuję nad grą, w której pety będą ze sobą walczyły, dlatego przerobię miniaturkę z Pet Simulatora X na grę z walką. Odpaliłem nowy czat, no i wchodzę teraz do Robloxa, żeby znaleźć miniaturkę od Pet Simulatora, a następnie ją skopiować, żeby podać ją do czata. Tutaj mamy Pet Simulator X, ta miniaturka jest z update'u, więc mi się tak nie podoba. Weźmiemy sobie tą troszeczkę starszą. Wklejam ją w czata i teraz do niego piszę. Pracuję nad grą podobną do Pet Simulator X, ale z walkami petów. Czy możesz stworzyć dla mnie podobną miniaturkę jak ta, tylko żeby pety były wojownikami? I patrzcie, że ja nie podaję mu kontekstu dużego, nie piszę, w jakim stylu ma być miniaturka, jak było trzeba to robić jeszcze rok temu, korzystając z takich narzędzi, tylko napisałem po ludzku prostą wersję, wysyłając zdjęcie. I teraz on postara się coś stworzyć i zobaczymy, czy to byłaby taka miniaturka, którą mógłbym wykorzystać. A jeżeli będzie spoko, to potem sprawdzimy, czy mógłby stworzyć nam miniaturkę do update'u, przykładowo jakiegoś specjalnego eventu.
Many hours later.
Kurczę, efekt jest niesamowity. Miniaturka faktycznie jest podobna, ale pety są wojownikami. I teraz patrzcie, że jeżeli nam coś się nie podoba, chcielibyśmy, żeby te zwierzaki inaczej wyglądały. Ja mogę po prostu mu napisać: dodaj inne typy zwierzaków i zrób bardziej wojownicze tło, jakaś arena czy coś. I on teraz wygeneruje nam poprawkę. To nie jest praca z grafikiem, gdzie mamy tych odbitek dużo i jeszcze musimy za nie dopłacać. Tutaj po prostu możemy sobie w nieskończoność generować te miniaturki jak tylko chcemy.
A few moments later.
Wow, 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 efekt jest niesamowity. Popatrzcie, są inne typy petów, bo mamy tutaj pieska, a nie tygrysa, więc jest czat i to tło jest nieziemskie. Jeżeli chcemy teraz mieć typ gry taki bardziej mroczny, to wygenerowało nam coś niesamowitego. No ja po prostu głowa rozwalona, jakie niesamowite te rzeczy robi. I teraz napiszę na przykład o update'cie do gry potem, gdy wprowadzam. Robię teraz update minecraftowy ze specjalną krainą. Może dodać, żeby pety miały itemy z Minecraft, diaksowe, drewniane, netherytowe i był gdzieś napis Minecraft Update. No i zobaczymy, czy poradzi sobie jeszcze z update'em potencjalnym do gry.
A few minutes later.
Ulala, no nieziemsko to wyszło. Może te bronie mogły być bardziej kwadratowe, mógłbym to napisać w drugim prompcie, ale patrzcie, jaką serię mi zrobiło. Od podstawowej miniatury przez ulepszoną aż do update'a, czyli update'y możecie też na spokojnie dodawać i nawet napisy generuje w tej najnowszej wersji ChatGPT fenomenalnie, tak więc robi to niesamowite wrażenie. Jeszcze spróbuję kilku wariantów, na przykład clickera z naszej serii podstaw tworzenia symulatora, no i może jakieś dwie dodatkowe miniaturki z jakiejś strzelanki i z jakiejś gry z sadzeniem ogródka zrobimy. Tak więc lecimy do następnych testów. Teraz przykładowo wezmę sobie miniaturkę Fruit Collectora, jednej z gry zrobionej przez widzów, i skopiuję miniaturkę i powiem, żeby przerobił mi go na Clicking Simulator, tylko wyglądający trochę lepiej. Wkleiłem ją i napisałem, czy zrobisz miniaturkę do mojej gry Roblox w podobnym stylu ale z Clicking Simulatora, żeby noob po lewej miał myszkę komputerową małą i był smutny i był jeden plus klik, a drugi był kozakiem trzymającym całego kompa i mającym plus 999 klika, tam jest w międzyczasie literówka, więc <laughs> jeszcze utrudnienie i zobaczymy, co on nam niesamowitego wypluje.
2,000 years later.
No i tutaj już się troszkę schrzaniło, <laughs> w sensie dobrze mu szło, tutaj troszkę może cięższa praca, troszkę mało doprecyzowałem i wyszło słabo, więc napisałem mu, że chciałem, żeby tak jak w przykładzie były dwa noby po dwóch stronach ekranu przedzielone kreską z innym tłem i żeby po lewej był nubem, a po drugiej był kozakiem, więc wrzucę mu poprawkę i zobaczymy, czy z taką małą ilością danych sobie poradzi i dobrze się poprawi.
One a while later.
No i o to mi chodziło, może tło po prawej stronie bym zmienił, chociaż ta lawa pasuje do tego napisu pro. Patrzcie, mamy miniaturkę do gry, którą stworzyliśmy w czasie serii, a zróbmy sobie symulator. <laughs> Już ją dodam. Patrzcie, jakie to jest niesamowite, że teraz wy jako twórcy możecie skupić się na tworzeniu jak najlepszej gry, jak najlepszych skryptów i jak najlepszego budowania świata, a jeśli chodzi o taką otoczkę jak miniaturki, czy nawet opisy gier, możecie generować z AI. Naprawdę to jest bardzo pomocne i bardzo dużo może dla nas zrobić. Giga chat. No i teraz ostatnia runda. Bardzo ogólny prompt. Zrób miniaturkę do gry zombie i szybkimi autami, do strzelanki. No załóżmy, że robimy jakąś strzelankę, gdzie jeździmy super szybkimi autami i strzelamy do zombiaków. Zobaczymy, czy sobie to wyobrazi i czy co stworzy, bo bardzo mało mu powiedziałem. No, ja sam do końca nie rozumiem, co ja tu chcę osiągnąć. Ja sam do końca nie rozumiem w ogóle, o co chodzi w tej grze. Zrób miniaturkę do gry Roblox zombie i szybkimi autami do strzelanki. W ogóle kto tak pisze? No, jakiś ktoś mało ogarnięty. Zobaczymy, czy mimo to on sobie poradzi i stworzy coś fajnego.
Ale to jest fenomenalne, ja cię, tylko ten napis Roblox musiałbym wywalić, napisać mu jeszcze jednego prompta, ale patrzcie, jak to fajnie wygląda, jak on to zaprojektował, jak jakiś grafik połączony z kimś, kto ma koncept w ogóle fenomenalny. No szkoda grafików, bo ciężko im będzie teraz znaleźć pracę przy tworzeniu miniaturek, ale to jest niesamowite, co dostaliśmy i to, że możemy to zmienić po prostu jednym zdaniem napisanym dalej. Więc ostatnia runda, w której dodamy miniaturkę z Grow a Garden i napiszemy, żeby ją przerobił. A teraz przerób tą miniaturkę, żeby była fajniejsza. Na przykład hodowanie w ogrodzie Skibidi Toileta. Zobaczymy, co zrobi w ogóle z takim głupim promptem, <laughs> gdzie no po pierwsze może nie wiedzieć, co to jest Skibidi Toilet, chociaż to już troszkę lat ma, więc pewnie kontekst z nim ma, a po drugie no ogród, w którym rośnie taka postać, no bez sensu, w ogóle nie wiem, jak ma to zrobić, a jednak coś wypluje, coś skreuje, więc na koniec takim pół żartem możemy spróbować zrobić taką miniaturkę. <laughs> No, nie, nie mogę. Nie wiedział chyba, co to jest Skibidi Toilet, no bo mu nie wyszło, tak sobie wyobraża sztuczna inteligencja Skibidi Toileta. Zachował nawet ten napis, bo wiedział, że on jest ważny. Zrobił tego ludzika ładniejszego z skórą, zostawił tego plusa, czyli faktycznie przerabia zdjęcie poprzednie, a nie, no generuje po prostu bardzo, bardzo podobne. No i dodał tutaj jakiś coś ala to, ale to słoik, ale generalnie rezultat jest niesamowity. Tak więc oceniam generalnie możliwości na 11 na 10, nawet nie myślałem, że to będzie wychodziło aż tak fajnie. Możecie tworzyć miniaturki, jeżeli tworzyliście kiedyś, możecie pochwalić się w komentarzach, a ja po prostu zostawiam to do przemyślenia, w jaką stronę idzie świat grafiki. I co mogę wam powiedzieć? Zapraszam na mojego Discorda, zapraszam do subskrybowania, lajkowania, no i komentowania, jak powiedziałem przed chwilą. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Cześć!